Witam. Dzień dobry. <clears throat> Pikuj Zaka. Nie wiem, czy chcę Zakiem grać dzisiaj, ale pogram agresywnymi pikami. Kledem sobie pogram na pewno. Myślę, żeby Kledem przycisnąć, przydusić lekko. Może nie Aatroxem, może nie Aatroxem, ale jeszcze jakimś tam agresywniejszym pikiem. Zastanawiałem się w ogóle też dzisiaj nad jedną rzeczą. LOL Shop. Czy ten item na pierwszy ma prawo działać na linii? Że na przykład właśnie grasz sobie na jakimś takim, nie wiem, może nie Mundo, graj na Volibera, ale na pierwszy item? Na pierwszy item, o tym myślę, to zrobić. W melee matchupy. Na pierwszy graj na, na dawno temu. To myślę też, w co by to było dobre. Krzysiu, gdzie we Wrocku są strefy kibica? Bo jadę jutro do Wrocka i planuję iść na meczyk polski, gdzie polecasz. Nigdy nie byłem na meczu piłki nożnej. Nie wiem, co to jest strefa kibica nawet tak do końca. Pewnie to jest jakieś, pewnie to jest jakieś miejsce, gdzie możesz oglądać mecz za darmo? Po prostu w jakimś konkretnym miejscu? W jakimś barze, klubie, tak? Czy jak to działa? Nie mam pojęcia. O, a, żeby mniej mało by było. Bar, gdzie mecz leci. Oj, to ja wiesz co, nigdy tak nie robiłem. Raz byłem na beach barze, oglądałem mecz polski. To było na hotspocie, bo akurat był najbliżej mnie. Więc może tam polecę, ale pamiętam, że to nie był jakiś wielki ekran i nie oglądało się tak dobrze. Wiesz co, chyba najlepiej się ogląda w domu, nie? Tak, znaczy ja lubię w domu oglądać, bo jest... Nikt ci nie drze mordy, tak, wiadomo, że może niektórzy lubią te emocje, ale mi się spoko oglądało w domu. Darcie mordy jest fajne w meczach. Niektórzy lubią i zrozumiałe. Irelia. Renekton. Okej. Okej. Wiecie co, no możemy, możemy... Tu Illaoi bardzo dobrze siedzi, bo jest, mają trzy mele postacie. No. Illaoi tutaj bardzo robi. Weźmy tam Illaoi. Dobra będzie. Też możemy wziąć Nasusa i zrobić quest. Chcecie Nasusa i zrobić quest? Możemy tak zrobić też. Dawajcie Nasus i quest. Dobra, go. Miniona zerki trzeba roz... Robię to. Jaki team dziwny. Co tu jest? Mundo w lesie jeszcze? Same melasy. Znaczy, dla mnie spoko. Chyba z Graspem zagram. Ale potrzebuję czegoś na manę. Graj pod A P. Nie. Fidlaczek na topie. Dobra, a myślisz, że taki fidlaczek na topie dałby radę w, Ren- w Renektona na przykład? Grałeś już ten matchup? Załóżmy, że no tu biorę fidl. Dajesz Draina, on cię stunuje. I co wtedy? <laughs> Nie no, nie wiem, ale się wypowiem, bo mam chłopski rozum. Co chcesz wiedzieć? Wszystko ci powiem. Wszystko. Dawaj jakieś pytanie, odpowiadam. Co, nie mogę się wypowiedzieć? Mogę się na każdy temat wypowiedzieć. A kto mi zabroni? Dawaj, każdy temat. Co chcesz? Nawet jakiś k***a, kos kosmos, yy, yy, fizyka kwantowa, nie ma problemu. Mogę coś popierdzić. Żaden problem. Moim zdaniem dobrze jest wiedzieć, kiedy się czegoś nie wie i się do tego przyznać. Dlatego, jako że nawet nie wiedziałem do końca, czym jest strefa kibica, no to co mam mu powiedzieć? Lać wodę? No mogę coś wymyślić. Ale czy to o to chodzi? O nie, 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 to już za dużo raz było. Widzów R B? Chodzi ci o Rybsona czy o co? Na jedenastym levelu jest bug, że jak zabijemy miniona z Erki, to robimy questa. Zobaczymy, czy ten bug dalej działa. Godrekton. Ktoś ma nick Godrekton i nie gra Renektonem? A nie, jedno grał. Czekajcie, ma jedną grę i wygrał, a tu w tym pokazuje, że to jest... Aha, ma dwie me dwa mecze, dobra. God. Damy się spuszować. Dobra, zrobiłem parę fajnych trade'ów, trzy graspy weszły. Jest okej. Tu musimy armor zraszować. Jakieś tabiski zrobić szybkie. O nie. Złe E rzuciłem. Chociaż nie, dobra.
Nie, no niepotrzebny flash. No niestety na bounce mam przeje... Nie mam co zrobić na bounce, mogę jedynie cofnąć. Ale Ignite'a spalił. Bo z Graspem. Tak, pod questa chcę zagrać. Tu będzie Renekton dalej. E, nie, Renekton, przepraszam, Mundo, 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 Mundo tu będzie. No zdziwię się, jak go nie będzie. Powinien już kampić chyba tę linię. O, jest. Ginę, ginę, ginę. No. To ogólnie nie jest dobry mecz dla Nasusa, ale wziąłem to pod questa. Nie da, ogólnie w tej sytuacji nie da się trochę grać, bo za każdym razem, kiedy Wave będzie pushował, za każdym razem doja- dostanę dojazd od Mundosa i muszę jakoś z tego wybrnąć, więc prawdopodobnie w ogóle wzięcie Phase Rusha byłoby najlepszą runą i granie A P Nasusem tutaj. O, skraszował, nie sfrizował, bardzo dobrze zrobił to Renekton, dla mnie zrobił dobrze. Bo jakby to frizował, to ja nadal nie mogę tego przepuszować. Nadal byłbym frizowany, przychodzi Mundo i ginę, nie? Może... O, kurwa, zablokowały mnie miniony, nie wziąłem katapultki, no trudno. Oj, to będzie bardzo, bardzo, bardzo trudna gra. Ale zobaczymy, jak ten quest. Jak zrobię pierwszy quest, to będę i tak useful prawdopodobnie. On ma Ignite'a, więc teraz powinien dać się spuszować, a jest wave bez katapulty, więc chyba zdąży, zdążę to skraszować. On wróci z jakimiś bardzo <laughs> dobrymi itemami, więc yy, recall i Cloth Armorek kupimy. Może uda nam się przeżyć pod towerem. Pinka? A, niech będzie. Damy go tutaj defensywnego przed dive'ami, żeby się obronić. Też dive'ów wybitnych nie mają, ale no może się coś takiego wydarzyć. On flashnie? Mógłby tam próbować podejść, to ścinąć chyba. Mało many ma. Jakie questy, jak one działają? Nasus, niektóre postacie w grze mają questy między sobą. Jak jeden drugiego zabije, dostaje coś, na przykład tam jakieś dusze. Nasus na przykład ma dłuższą merkę, jest większy. To trzeba troszeczkę lore może też znać, albo ewentualnie po prostu same te questy. Bo niektóre postacie w grze po prostu mają w lore jakąś kosę ze sobą i Riot w ramach tego dodał takie, mm, takie małe urozmaicenie i można jakoś tam zbenefitować. Zobacz, co on robi. On frizuje cały czas linię. Ja nic nie mogę z tym zrobić. Nic nie mogę z tym zrobić. Jedynie mogę to spróbować przepuszować. Ja mu pingowałem, że on tam idzie, ale niezbyt go to interesowało, więc no musiał zginąć. Piszę move. Ja mu pisa... Mu pingowałem, że nie mogę movenąć. Możemy dać tu pinka, żeby widzieć, czy nie, nie wchodzą w nas. Blue buffa nie ma. Nie ma. Dużo się leczy. O, zabiję go. Spoko! To jest spoko. Tabisy, tabisy, tabisy. I jeszcze więcej armora nawet bym powiedział, tutaj dorzucimy. Musimy dać się spuszować. I na spokojnie to teraz, na spokojnie. Ciekawi mnie, czy on robi Black Cleaver, bo jeżeli tak, to mamy, to mamy słabo, słabą sytuację. Musiał tego, tego armora odpuścić już. No creepy tutaj na razie nie idą, ale to jest pierwsza gra.
Zobaczcie, że on zaczął przegrywać. Będzie mnie frizował, trudno, będzie mnie frizował. No muszę się z tym pogodzić, bo tu Mundo biegnie. Jeżeli nie cofnę, to no to padnę i tak. A, nie, nie frizuje, dobra, git. Chyba gauntlet pierwszy powinniśmy zmontować, co? Tak mi się wydaje. Zrobimy gauntleta. Bardzo dziwna muzyka. Nie no, skipnę, chyba nie dam rady tego przesłuchać. Na którym levelu jest quest? jedenastym, nie? Chyba. Dobrze mówię? Na jedenastym, dobra. Się zdziwi Renekton. Nie dałem mu autoataku. Karthus nie ma erki. Szkoda. Ale widzicie, jak na to, że ja miałem zero trzy, a on dwa jeden trzy i Ignite'a? Tak jest, Ignite'a. To ja to, ja to prawie wygrałem. Więc yy, zobaczcie, jak jest blisko, jak blisko jest, żeby to wygrać. Agresywny pik. Nie, ja to wziąłem pod testa, czy ten quest dalej działa, bóg z Nasusem, bo jeżeli tak, to warto, wydaje mi się, że warto korzystać z tego. I na jedenastym levelu zawsze tego spajka dostawać trzy sekundy dłuższą erkę. Fajnie, fajnie. On nie ma flasha, nie ma Ignite'a, to spinguje. Flash, Ignite, R K. Niech wie, niech wie. Będą mnie dajwowali. E, dam tak, assistance. Zajwują mnie na pewno. Nie wiem, czy coś z tym robimy. Okej! Ej! Spoko? Spoko. Tracę dużo creepów, ale my za to robimy dive'a na dole. Albo nie robimy? A Irelię łapiemy. No, no to Irelię łapiemy. Też git, też git. Dawajcie tą Irelię. Albo nie łapiemy. No to nie spoko, to nie spoko. Bo straciliśmy wieżę, miniony, a nic nie zrobiliśmy w zamian. Dziwne, że tego bota nie zajmowali. Aha, bo tam jest Tahm Kench, no ta, no Tahm Kencha może ciężko. Dobra, ja teraz będę pingował już, że on misuje. Dziesiąty, jeszcze jeden level, jeszcze jeden level i zobaczymy, czy Riot naprawił błąd, czy wyjebane mają w takie rzeczy. Widzu, wszystko jest na YouTubie, obejrzyj sobie odcinek, to się dowiesz. Wcale maleńko. Tu ktoś będzie do mnie szedł, bo on przegra, Olina. Dobra, jest quest. I teraz, żeby questa wykonać, muszę użyć erki na minionach. Dobra, zobaczymy, czy to działa. Chyba że on już go zrobił.
I co? René zrobił. Peace low dog. <laughs> Zwyzywał mnie. Co za śmieć. Ciekawe, za co w ogóle mnie wyzywa. Co, że słabsza gierka? Ziomuś. Co oni tacy pospinani są na tym solo queue? Może też gra o pięćset dolarów. Ona ma botrka, nie wiem, czy z nią wygram. Nasusik jednak coś tam robi, coś tam robi. Dawaj go, czemu my go nie bijemy? Czemu my go nie bijemy? Ej! Jest k*** sam na trzech! Okej, przesadziłem. Jaki on jest twardy, co jest? Zaskoczyłem się. Myślę, że chcę tego Thornmaila robić, a zrobimy go chyba. Dobrze, że mnie nie sfollowował, bo byśmy zabili dwóch. Ale no dzięki temu nikt nie padł, a padłem, więc spoko. Kocham Klefa, prawda jesteś bananem. A skąd taka plotka? Kocham Klefa? Prawda, okej. Dobra, bo dwa inhibitory straciliśmy, to może jednak nie. Ale tu wizję mają, tu Z gdzieś ward był. O! Niestety jestem Bóg z Renektonem i Nasusem, on dalej działa, ale no jak, jeżeli, jeżeli e, Renekton wbije pierwszy jedenasty level, czy to obydwoje naraz dostajemy tego questa w tym samym czasie? Ja nie wiem, jak to działa. Na razie no nie warto chyba nawet pikować, nawet każdy musi wbić, a jeden i drugi musi wbić. Czyli musisz wbić jedenastkę i od razu zerkować w minionach. No okej, okej.